Very important today to go up.
Wiesz, to jakieś takie zacięte mecze zawsze tak mi się kojarzą.
Przyjechał pan z Kanady, tak?
Tak. Tu mieszkałem w latach młodzieńczych, tu mam kolegów, no i ukochany klub Korona.
Już możemy? Zapraszamy panowie! Ogień!
Ale z energią! Energia, nie frustrować się, wspierać się!
Z Legią było dwa zero w ryj i wyszliśmy, panowie.
jedenaście tysięcy osób przyszło dzisiaj zobaczyć, jak walczycie. jedenaście koła. W tamtych czasach to ta liczba to by była w naszym kraju w ciemno. jedenaście tysięcy osób pomimo tych słabych wyników, pomimo tej słabej pasji, którą mamy. Wszyscy oczekujemy nie tego, co było w pierwszej połowie, ale tego, co było w drugiej. Bo za do końca i widzicie, że wyciągnęliśmy ten wynik, A jeszcze jakby jak czasu brakło, to byśmy ich powieźli.
Wiemy, że dzisiaj e, po części daliśmy dupy. My na pewno bardzo dziękujemy e, kibicom, że e, przychodzi ich tyle e, na stadion, że w nas wierzą. I mam taki apel do kibiców, żeby się nie zrażali, że, żeby e, cały czas nas wspierali. Tak jak mówię, wierzę w tych chłopaków, wiem, że mają ogromne ambicje i pokażemy teraz w tych dwóch spotkaniach e, swoje duże wartości.
Korono, dzięki za wsparcie! Dzięki za wsparcie!